Justyna Sieradzka. Usiądź ze mną. Przyjacielu, siądź ze mną na ławce. Na karteczce napisz mi swoje imię. Ja ją kiedyś z szuflady wyciągnę i ogrzeję nią myśli po zimie. Wrócą szybko uśpione wspomnienia, które dane nam było gdzieś przeżyć. Mimo czasu, który w nas coś pozmieniał, w niemożliwe zaczniemy znów wierzyć. Bo w przyjaźni prawdziwej jest siła, której czas i zegary nie zmienią. Barwę wiosny czasem ona przywdziewa, czasem kolor jaziębin jesienią. I nie trzeba nam słów zbyt wyniosłych, by ten stan po imieniu nazywać, by przyjaźnią moc komuś odpłacić, przyjacielem być trzeba, nie bywać. Więc nie dajmy się światu pokonać, niech nam nigdy nie będzie już wrogiem. Nie szukajmy chwil dobrych daleko, lampy te, które tuż są za rogiem.